Szymon, kurwa.
<laughs>
Uważaj!
Człowiek próbuje cię zabrać.
Jo, ty, przez wodę! Przez wodę! <coughs> Dobra, szykuj się, szykuj się na wysk. Dawaj, dawaj, szykuj. Szykuj się, szykuj się. Otwieraj baga.
Nie mój samochód!
Nie. Co się stało?
Utonęła mi kuruma.
Ostatni raz, home. Jak teraz wypierdoli, to ja nie wiem.
No.
Aha.
Szymon, kurwa, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Nie!
Szymon!
W drzewo!
Szymon, kurwa, uspokój się i powiedz mi gdzie...
Zachowujesz się jak matka. Szymon, gdzie ty kurwo jesteś? Szymon, uspokój się.
No i chuj, dwa, no i ostatni silnik mi zdechł.
Ej, w ogóle słychać mnie?
Ej, Szymon, dołączaj tego. No słuchajcie. Szymon, weź dołącz do Secure, bo ci wysłałem zapra.
Czekaj, dajcie mi zadzwonić po kurumę.
Mi też. Mi też wyszli.
Ty! Żeż mi drzwi ułamał! Od kamienia.
Adi, Adi, Adi!
Ale możesz normalnie wbić, możesz normalnie wbić. No, włączyłeś.
Ale ten, do Sekiro.
Dobra. No dobra, już. Pa, jak to się robi. Będzie buja, będzie fajera.
Ej, Steve, gdzie jesteś?
Z Adikiem w jego samochodzie.
No to jest dragster, odróżnień, błagam cię. Jo!
Zaraz kurwa ja tam wbiję to...
Ale drift! Kompletnie.
Dobra, weź odwieź mnie na lotnisko.
Dobra.
Można czy...
Siaku. Jo!
Sobie wezmę lazera i lazerem będę go wkurwiał.
Dobra. Czekaj, bo ja tu muszę...
A nie, Raju.
Czekaj, bo ja muszę budować sobie auto.
Jest Raju jeden. Dobra, jest na początku lotniska. W lewo, w lewo bardziej. Widzisz?
Czemu to wygląda jak z papieru? Dawaj.
Dziękuję za komplement.
A co robimy jakie... A co dzisiaj jest? Piątek?
No.
To można sobie grać do 20. Do 4 rano.
To tam nie można. Jedynie w niedzielę mam fajrę. Czy tam w sobotę.
W niedzielę nie mogę.
Nie zrobisz tego, Steve.
Zaraz kurwa.
Zrobię to, zrobię. Muszę tylko dobrze wycelować.
Nie, nie pozwolę ci na to, zobaczysz.
Znam tylko trój...
Kurwy, o ty skurczybyku.
Ej! Znam dwój... Ej! Morda! Znam dwójkę i tego przydupasa twojego, który drze mordę, nie znam.
No, Adi, debilu!
No przepraszam! Nie zauważyłem! Ja driftowałem!
Adi, przepraszam, ale muszę coś zrobić, wiesz.
Co?
Cicho, cicho, cii.
No czuję się jak w przedszkolu, do którego nie chodziłem.
Adi, no kurwa, no!
Kurwa, z laserami mnie napierdala. Kurwa, jego ostatni w życiu błąd.
<laughs> Kompletnie. Ej, ma ktoś z Dragstera? O auto mi chodzi. Ale chrupiesz!
O, kurwa, z Deluxo na mnie jedzie.
Co to?
Ja pierdolę.
<laughs>
Chodź tu! Chodź tu, misiu.
A i ten, Steve, czemu się bawisz w Ukraińców na wojnie?
Co?
A nie w Rosjan.
I te deluxe spadające z nieba.
Do widzenia.
Spadająca gwiazda!
Nie właśnie.
Mówię ci.
Kurwa, na Ukrainie mamy... Kurwa, w Polsce mamy spadające gwiazdki, na Ukrainie mamy spadające rosyjskie odrzutowce.
<laughs>
Komplet.
Ludzi spłoszyłeś z Yellow Jacka.
Ty, jakby zrobić funny moment z GTA? Że ja bym takie klipy ponagrywał takie małe?
Ej, Steve, nie bij mnie! Nie! Kurde, chciałem nic nie zrobić!
Jak idealnie! Jak ja przejechałem idealnie koło tych wybuchów.
Kurwa.
Dawaj do mnie! Do auta dawaj!
Czemu się bawisz w Rusków?
Dawaj, dawaj do auta!
Steve?
Dawaj do auta szybko.
Czekaj! No debile, no!
No ja nic nie zrobiłem, Dragster we mnie, to ten, Drag we mnie uderzył.
Chcę zrobić tą misję tu! Boże, weź opanuj, Drax. Bo chcę zrobić tą misję.
Drag, nie zabiję go.
No powiedział, jak wbije, to zobaczycie. Czemu, ej, czemu rakiet nie mam? Halo?
<laughs> Skończyły ci się rakiety.
Że mnie nie namierzysz, tak?
Jesteś pewny tego?
Kurwa, Adi, no!
Nie, wyłączyłem to przed chwilą, bo mnie to wkurwia.
Kurwa, ja chciałem tę policję. W ogóle ja sobie pozdrawiam, gram sobie na 26 FPS-ach.
To jest normalne, ja mam 40. Wystarczy tylko...
Ja mam jakieś 39.
Gdzie ja jestem?
Tylko ja mam dobrze skalibrowane GTA, że mam 40 klatek na sekundę, plus komputer mi nie buczy.
Nie, miałem 60.
Tymczasem ja, który mam 140 FPS-ów Spotify'a, przeglądarkę.
Jo, chłop, wszedłem idealnie.
Od kiedy kurwa ty masz FPS-y w Spotify'u?
Da się włączyć.
Da.
E? Ja chyba pod kamieniem żyję.
Da się.
U Kozara w domu.
MSI Afterburner, kolego.
No kur...
No właśnie.
Jakieś kartofle macie zamiast tych komputerów.
<laughs>
Nie wiem, ja mam 160 FPS-ów i się cieszę, a wy macie jakieś...
A ty robimy napad jakiś?
Nie, bo bym musiał cheaty wyłączyć.
No to wyłącz, Boże święty. To jutro się zrobi jakiś napadzik, dobra?
Jo. Boże,
Ej no kurwa no Steve!
To co mnie triggerujesz, kurwa?
<laughs> Co mnie triggerujesz?
Bo jestem bojówką.
Kurwa, triggerujesz się, jak śmiesz się bronić, kiedy ja w ciebie strzelam, kurwa.
To też dziewczyna.
O! Nie wiedziałem,
Ja nie Marika.
No gdzie jest ten...
że tak się w ogóle da.
Nie no, nie znajdę tego auta dzisiaj. Chciałem Dragstera porobić.
Miała matka syna, syna skurwy syna.
Ja pier...
<laughs> Tego. Krystiana Matolicza. Matka go wyruchała.
Ej!
Niech żyje
Ja fany moment robię!
Kurwa, śpiewasz, ja pierdolę.
Będę cenzurował musiał dużo. Chyba...
Miała matka syna, syna skurwy syna. Kamila Matolicza.
<laughs> Kamila Matolica.
Matka go wyruchała.
Weź odróżnij.
Matolicza, matka go wygrzmociła.
Co ty dopiero śpiewasz?
O, tak?
<laughs> Bije żonę.
Kurwa, weź prześpiewaj sobie.
O ty!
Weź kurwa, zrób sobie
Ale nie wiem.
To
<clears throat> Ja po prostu będę robił taki fany moment, jak on robi, że jakiś, nie wiem, ciekawych momentów się nagra i potem się to trochę przerabia.
Bo, ej, Steve, w ogóle masz z tyłu bagażnik? Buldożerem bym wjechał.
Nie no, z bok.
Ale w raju jak mam w raju mieć?
Nie strzelaj we mnie!
Ale jak ja w raju mam mieć bagażnik? Toż to odrzutowiec jest.
A, dziwne. No
Co już?
Kurwa, chcesz to mogę ci...
kurna, no nie baw się w Putina!
Ej, dawaj ktoś uderz, dawaj pobawimy się tak, samolot, dwie wieże. Co równa się z tego?
W sensie jak?
No wiesz.
Dobra.
Tak, namierzam cię.
Jakiego grzyba?
No bo zbieram grzyby. No co?
Tak?
No kurna, ej Steve, chodź.
Ej. Adi, jak chcesz grzyby, to czekoladka ma pod stopami.
Tutorial how to back, no. Weź! Uj! A ja akurat jem sobie grzyby teraz. Mój biedny mucho.
Ej, jak to?
Co ja? Kto jedzie? ECPU?
Kurwa CPS, kurwa.
<laughs>
Nie umie trafić praktycznie nie ruszającego.
GPU! GPU! GPU jedzie! Nie wiem, ja robię ładnego dragstera sobie.
Ja trafiłem Steve, ale jakoś on ten ma.
Kurwa, raz trafiłeś, kurwa, dużo ci to dało.
Adi, coś ty zrobił, teraz przez ciebie nie mam mózgu.
Co?
No, tego, darmowego fryzjera miałem. Po łbie mi przeleciałeś.
Ale nie latam samolotem.
Jak stary tego, Krystiana, kosiarką.
On, aha. <laughs> Ale wiesz, że oni mieszkają w bloku. Znaczy w Jezowcu. Kolego.
Oj.
Tam oni mają...
Pewnie w tym, w domu samotnej matki.
Tam nawet...
Oświęcimiu.
Ja jeszcze lepiej oświęcimy.
Tego Krystian mieszka z Maryjką w domu samotnej matki. Bo Maryjka powiedziała, że Krystian to jest jej syn.
A Maria była dziewicą.
<laughs>
Jop. Jeszcze raz.
Ej no kurwa, Adi, co robisz? Ej!
No, ja tylko auto tuninguję! Zostaw w pokoju tam. Znowu mi.
Ej no weź Drax, przestań no kurwa.
Drax, weź już go nie zabijaj.
Nie, to...
Dobra, nie zabijamy go już.
Ej Drax, bo... Ej Drax, przyjadą po ciebie pały.
Oj. O, od tyłu? Chodź.
No
Poczekaj, stój!
Od tyłu mnie jak pedał?
Ej, stój na chwilę. O, stój na chwilę, czekaj.
Nie! Kurwa, co jest, że u mnie każdy jest tego niewidzialny?
Ktoś musiał mnie wykupić ten, jak to się nazywa? No, że nie, Secure, a ty w ogóle dołączysz do Secura czy nie?
Ty! Ej, patrzcie! Ej, patrzcie na nas! Co tu się odpieprza?
No kurwa. Ej no! Jo, elo, elo.
3, 2, 0.
No elo, elo. 4, 2, 0.
3,
Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Rozpoczyna jedną osoba.
<laughs> Trzy czarne.
Trzy czarne dywany.
Adi! Adi, ten rok chyba był najlepszy.
Dragster jedzie po siebie trzy czarne dywany, szykuj się.
Ej, tymczasem czwarty jadący! Fioletowy!
Ten, kur...
<laughs> Prześcieradła czarne.
Ja pierdolę. Ale kurwa, ja myślałem, że ja jestem ten jeden pierdolnięty, ale jednak okazuje się, że jesteś na podobnym poziomie.
Ej, Bartosz, przez to, że przez ciebie straciłem opresora i psychikę, to teraz do ciebie przylecą trzy czarne poduszki.
Ej, Adi.
Kurwa, na to, że czarne materace.
Ej, Adi. Ej, Adi.
<laughs>
Tymczasem ten jeden tampon fioletowy.
Trzy pościele po ciebie przyjadą.
Jeden tampon fioletowy.
Kurwa, kurwa, trzy łóżka, kurwa.
Trzy podpaski.
Ja pier...
Trzy stringi.
Przejebałeś się jak ojciec po wypłacie. Przejebałeś się.
<laughs> Elo!
Jego ojciec po wypłacie to chleje.
Kurwa.
Jest zbyt pijany, żeby cokolwiek mówić.
Ja tylko do Dragsterem przejeżdżam na spokojnie, a tu jakieś wybuchy jak w Ukrainie.
O, Bartuś.
Nie wiem, w Polsce mamy spadające gwiazdki z nieba, a w Ukrainie mamy spadające rosyjskie odrzutowce.
Ten się tepnął!
No.
Boże, amatorzy, to się inaczej tutaj robi.
O.
Bo stroje niezgalowe. O tak.
Bo ja też sobie pojeżdżę samochodem.
Ja mam Dragstera.
Ej, Adi.
Który mi rozwalił Dragstera?
A.
Ja sam spierdalam.
Nie!
Jeden, drugi. Dobra, pierwszego załatwiłem.
Adi, już jadę po ciebie trzy Żydy.
<laughs> Ty się ode mnie odwal, tak?
Ja sobie żartuję, no kurna, nie znasz się na żartach.
Wiem, se dla beki mówię.
Żydy w sensie te kotleciki, co się robi po kotletach, tak?
No, no, po kotleta.
Kurwa, wpierw była pościel, później prześcieradła, poduszki, kurwa, jakieś dywany, co będzie później?
Ej, jaką zupkę lubił
Pościel?
Trzy kozary.
Hitler?
Ej, Bartosz, przyjdź do mnie na chwilę.
Jaką zupkę?
<clears throat>
Mukbang.
Kim
Bo mam coś sobie...
Ej, Adi!
jesteś?
No, czekaj, czekaj.
Adi! Jaką Hitler lubił zupkę? Żydówkę.
Dobra. Bartosz, chodź tutaj do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Tu. I za mojego dragstera.
Ej, co to ma być? Kurwa, ja sobie chcę się...
A ja jeszcze poprawię.
Ale ja ci nie...
Dobra, dobra.
Adi robimy jakiś napad.
Nie dzięki. Ło!
Nie zna... Speed...
Co jest? Na chwilę ja weszłem se. Jako tako, że zaczynałem serial z funny moment. Bo się nie będzie pojawiać seria z GTA. Tymczasowo. Oj! Ja to myślę, że zostawić chyba tam lajka. To ty. <clears throat> I suba. I co? I co? Może jeszcze się pojawi drugi part, jak się to dobrze obejrzy. Więc chwilowo co, no to hello.
Kurwa, wywal tę muzykę.
Czekaj, bo mam To co, na stypie chlejemy? I szlugi palimy.
<laughs> Jeszcze w bagażniku jest, trzeba spalić ten samochód. Kurwa, tego wampira trzeba spalić. Musimy spalić. Topimy ją? Pierdolona, pierdolona jędza, nienawidziłem szmaty.
O ja... <laughs> O, szmato.
Na wszelki wypadek zacznę napierdalać do niej z minigana. No i dobrze, szmaty nienawidziłem, kurwa, gorzej niż psów pierdolonych.
Halo. Dobra. Co? Czemu?
Na wszelki wypadek jeszcze parę mołotowów wrzucę.
Ty szmato, zdechnij. Zdechnij jak moja babcia.
Dobra, żartuję, mam fajerwerki. Chcesz fajerwerki?
Ej, wyłącz tryb ten. Ej, wyłącz ten tryb ogniowy. Ej, Adi, wyłącz to. Ej, wyłącz ten.
Muszę